Cześć, dzisiaj chciałbym wykorzystać ten słoneczny dzień. Znaleźliśmy trochę czasu. Chciałem Wam się pochwalić instalacją fotowoltaiczną w Bieruniu. Będzie to trochę nietypowa instalacja, bo nie będzie w firmie ani w domu jednorodzinnym. Zobaczycie na naszym kanale już niebawem. Cześć! Dzisiaj chciałbym się pochwalić instalacją, którą zrealizowaliśmy oraz pozyskaliśmy dofinansowanie dla wspólnoty mieszkaniowej. 50% dofinansowania na instalację fotowoltaiczną, która znajduje się na tym dachu. Zaraz Wam opowiem więcej na ten temat w środku oraz na dachu. Chodźcie, pokażę Wam. Znajdujemy się na dachu w Bieruniu. Jest to budynek wielorodzinny, na którym udało nam się zmieścić 63 moduły, każdy o mocy 470 W. Łączna moc instalacji to niecałe 30 kWp. Pierwszym etapem było zaprojektowanie takiej instalacji, aby pomieściła jak największą ilość modułów. Jak widzimy, na dachu nie ma dużo miejsca oraz jest wiele przeszkód, które mogą powodować zacienienie części instalacji fotowoltaicznej. Jak z wcześniejszych filmów informowałem, zacienienie jednego modułu, które jest połączone szeregowo, może wpłynąć na pracę pozostałych. Dlatego tutaj została zastosowana częściowa optymalizacja mocy. Instalacja, która tutaj została zastosowana, jest na konstrukcji balastowej z wiatrownicami. Dzięki temu nie ingerowaliśmy w poszycie dachu. Instalacja została położona na specjalnych gumach MDF oraz włożonych bloczkach betonowych. Pod każdym panelem jest trójkąt wzmacniany z wiatrownicami tylnymi na wypadek podmuchu wiatru. Jak możecie zauważyć, każdy panel jest usytuowany poziomo, nie pionowo, ponieważ jesteśmy na powyżej czwartego piętra. Nie chcieliśmy tutaj narażać tą instalację na silne podmuchy wiatru z powodu otwartej przestrzeni, którą możecie zobaczyć tutaj w tle. Instalacja fotowoltaiczna jest podzielona na 4 sekcje. Dwie sekcje znajdują się za mną, na tamtej części budynku oraz tutaj podzielono na kolejne dwie sekcje i każda sekcja działa niezależnie oraz, tak jak wcześniej wspomniałem, jest optymalizacją mocy. Znajdują się pod panelami fotowoltaicznymi, tam gdzie występują zacienienia. Oprócz tego wszystkie przewody nie są położone na dachu, lecz w specjalnych korytach metalowych, które są podwieszone lub zabezpieczone bloczkami betonowymi na wypadek tego, żeby nie naraszały dach podczas dużych, wysokich temperatur. Konstrukcja jest, tak jak wcześniej wspomniałem, balastowa. Pod każdym trójkątem jest bloczek betonowy i na jeden panel składają się trzy trójkąty, czyli jeden, drugi i trzeci. Trzeci jest na wzmocnienie dodatkowe w środku dla bezpieczeństwa i lepszego obciążenia każdego modułu. Dodatkowo, tak jak wcześniej wspomniałem, są koryta metalowe, aby zabezpieczyć przewody, które nie powinny mieć styczność z podłożem dachu. Dlatego każde kable są położone w korytach metalowych. Instalacja została uziemiona. Wszystkie elementy metalowe są uziemione kablem 16 mm², co daje bardzo dobrą upłynność prądu podczas jakichkolwiek przepięć niepożądanych. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to bardzo ważnym elementem jest to urządzenie. Jest to S-Box Plus, który ma za zadanie rozłączyć instalację fotowoltaiczną, jeżeli wyłączymy napięcie z sieci lub naciśniemy na grzybek na dole. Tutaj jest specjalnie doprowadzone kablem ognioodpornym, który ma za zadanie przekazać informację, że nie ma napięcia z sieci. Jeżeli nie ma, to rozłącza instalację fotowoltaiczną nawet w trakcie produkcji. Przy tej instalacji został zastosowany falownik marki Sofar o mocy 20 kW. Dodatkowo zabezpieczenia są, w pierwszej kolejności tutaj widzimy zabezpieczenia DC, czyli od strony paneli fotowoltaicznej. Tak jak wcześniej wspomniałem, jest podzielona na 4 niezależne sekcje. Następnie mamy zabezpieczenia od strony sieci z ogranicznikami przepięć, aby chronić dodatkowo falownik przed jakimkolwiek wyładowaniami atmosferycznymi czy przepięciami, które mogą wystąpić z sieci. Cały falownik i instalacja uziemiona, jest szyna zbiorcza, do której zostały podłączone wszystkie elementy niezbędne układu. Grant OZE jest skierowany do spółdzielni, wspólnot mieszkaniowych, gdzie możemy dostać 50% dofinansowania na odnawialne źródła energii, takie jak instalacja fotowoltaiczna, magazyn energii oraz pompy ciepła. Na całość tych kosztów możemy dostać 50% dofinansowania, tak jak tutaj to było w tym przypadku, gdzie wspólnota mieszkaniowa dostała 50% dofinansowania do instalacji fotowoltaicznej na cały montaż oraz przygotowanie pełnej dokumentacji powykonawczej.